Dobrze.
Brawo! Podziękować sobie, chłopaki.
Nie, trzeba się, znaczy nie, tylko trzeba się nie, nie to, że podpisać, złożyć na kancelarię, tylko sobie powiedzieć, że tak, że tak, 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 tak,
Ala, chłopaki, a dla Franka podziękowaliście?
Nie.
No to już prowadź, chłopaki,
Ja, ja, po, ja podziękowałem.
Dla Franka podziękujcie, że wam pomógł.
Ja podziękowałem.
Super. Idź, Oliwia, dla Franka podziękuj, że wam pomógł. Gdybyście nie mieli rezerwowego, to...
Między Polską Aleją Niepodległości, zaraz, zaraz.
Ale
No,